Cześć, nazywam się Janusz Laskowski. W tym filmie pokażę Wam, jak wykonać cięcie krzywoliniowe płyty laminowanej oraz elementu płaskiego. Do tej czynności wykon- wykorzystam wyrzynarkę oraz odpowiednio dobrane brzeszczoty. Pierwsza operacja y, będzie to cięcie, wycinanie takiego łuku wewnętrznego na płycie y, za pomocą y, brzeszczotu, który ma zęby skierowane w jedną stronę. Taki brzeszczot zapewnia nam uzyskanie dobrej jakości cięcia, bez żadnych wyszczerbień i wyłamań na krawędzi, co jest najistotniejsze, ale tylko z jednej strony. Natomiast za chwilkę wykorzystam inny brzeszczot na innym elemencie i zobaczymy też, jaki uzyskamy efekt. Pamiętajmy też, aby prowadzić wyrzynarkę powoli, bez pośpiechu i dobrze przyłożyć ją do elementu prostopadle, żeby nam się nie wyginała, dlatego że brzeszczot nie jest, jak widzicie, bardzo sztywny pomimo swojej grubości, ale może też nam się wyginać. Dlatego trzeba to przeprowadzać delikatnie i powoli. Brzeszczot pracował sobie z zębami skierowanymi do góry, dlatego jedna powierzchnia niestety ma tutaj pewne wyrwania. Z drugiej strony ta sama krawędź jest bardzo ostra i oczywiście też, jak widać, powierzchnia cięcia też jest gładka. Wykonam teraz cięcie krzywoliniowe w elemencie płaskim, czyli w płycie wiórowej dwustronnie oklejonej laminatem H P L. Do tego celu wykorzystam inny brzeszczot. Ten brzeszczot ma zęby usytuowane prostopadle do jego osi i zobaczymy, jaki uzyskamy efekt. Widzimy, że uzyskaliśmy z tej strony bardzo ładną krawędź. Z drugiej strony również nie mamy wyrwań, wyszczerbień. Krawędź jest bardzo ostra. Delikatnie trzeba palcem nawet dotykać. No i to, co też jest ważne, oczywiście sama powierzchnia cięcia jest gładka, bez żadnych wyrwań. W tym filmie pokazałem Wam, jak obrabiać materiały pfleiderer, wykonując cięcia krzywoliniowe przy użyciu wyrzynarki i właściwie dobranych brzeszczotów. Musimy pamiętać, że takie brzeszczoty i wyrzynarki wyko- wykorzystujemy do wykonywania właśnie jakichś e, krzywoliniowych cięć, na przykład pod rurę, czy jakichś otworów e, o przebiegu krzywoliniowej krawędzi. Natomiast raczej nie wykorzystujmy do cięcia prostoliniowego, gdzie zastosowanie ma zagłębiarka i odpowiednia listwa prowadząca. Myślę, że te porady powinny Wam posłużyć do dobrej obróbki tych materiałów. Zapraszam do kolejnych filmów, do kolejnych operacji, gdzie pokażemy wykorzystanie różnych narzędzi do obróbki prawidłowej materiałów pfleiderer.